Dzień dobry. Nazywam się Monika Jankowska i jestem audytorką wewnętrzną. Od ponad dwudziestu lat wspieram organizacje w budowaniu wartości poprzez audyt wewnętrzny. Z przekonaniem, że nie chodzi tylko o kontrolowanie, ale o prawdziwe wsparcie. Z okazji miesiąca audytu chciałabym opowiedzieć o czymś, co moim zdaniem jest absolutnie kluczowe w naszej pracy. W zasadzie jedenastej globalnych standardów audytu wewnętrznego skuteczne komunikowanie. Bo nawet najlepszy audyt nie ma sensu, jeśli nie umiemy o nim dobrze rozmawiać. Audyt to nie tylko checklisty, ustalenia, raporty i zalecenia. To przede wszystkim ludzie. A z ludźmi trzeba rozmawiać tak, żeby chcieli nas słuchać i rozumieli, o co nam chodzi. Ta zasada mówi o tym, że powinniśmy potrafić komunikować się z różnymi osobami w organizacji. Z radą, z kierownictwem, ale też z pracownikami na co dzień. Z każdym trochę inaczej, ale zawsze jasno, zrozumiale i z szacunkiem. Czasem są to zwykłe rozmowy przy kawie albo pomiędzy spotkaniami. Czasem to są trudne pytania albo tematy, które wymagają odwagi. Na przykład ostatnio dostałam telefon od audytowanego sprzed kilku miesięcy z pytaniem, co zrobić w dwóch zaleceniach dotyczących kontroli zarządczej. Zamiast odesłać do przepisów, po prostu spokojnie wytłumaczyłam krok po kroku prostym językiem. I pomyślałam sobie wtedy, że my, audytorzy, bardzo często jesteśmy edukatorami. Innym razem kierownik jednostki zaprosił mnie na spotkanie, żeby porozmawiać o nowym zadaniu audytowym, bo temat go naprawdę ciekawi. To pokazuje, że dobra komunikacja działa w obie strony i to jest świetne. Standardy mówią o różnych formach komunikacji: formalnych, nieformalnych, pisemnych i ustnych. Ważne, żeby to, co mówimy, było zrozumiałe, na czas, prawdziwe i dopasowane do odbiorcy. Czyli bez audytorskiego żargonu, bez nadmiaru teorii i bez dystansu. Zasada jedenasta to przypomnienie, że komunikacja to nie jest dodatek do audytu, to jego serce. Z okazji miesiąca audytu życzę Wam, żeby to, co mówicie, było słuchane, a to, co piszecie, czytane i rozumiane. I żeby każda rozmowa była szansą na budowanie zaufania. Bo właśnie wtedy nasz audyt wewnętrzny naprawdę ma sens. Dziękuję.